Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w kolejnych odcinkach z serii Porozmawiajmy o inwestowaniu. W pierwszym odcinku porozmawiamy o tym, co da nam lepszą, bardziej bezpieczną emeryturę. Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Czy też inwestowanie w nieruchomości.
Jeśli wybieramy Zakład Ubezpieczeń Społecznych, otwieramy jednoosobową działalność gospodarczą. Po dwuletnich ulgach zaczynamy opłacać w pełni składki, czyli około tysiąc trzysta złotych miesięcznie. Rocznie daje nam to ponad piętnaście tysięcy złotych. Jeśli jesteśmy przedsiębiorcą przez trzydzieści pięć lat, da nam to około pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych wpłaconych do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jeśli osiągniemy już wiek emerytalny, na dzisiaj jest to sześćdziesiąt siedem lat, możemy liczyć na tysiąc dwieście złotych miesięcznie emerytury z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Jeśli w tym samym momencie swojego życia zaciągnęlibyśmy kredyt inwestycyjny, którego raty będą spłacali nam najemcy, to po dwudziestu pięciu latach stajemy się właścicielem takiej nieruchomości, która, której najem później może stanowić nasz dodatkowy dochód na emeryturze, a nieruchomość możemy później przekazać naszym potomkom.
Wpłacając składki do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych możemy liczyć na państwową opiekę zdrowotną. Warto pamiętać o tym, że wiek emerytalny jest ruchomy. Warto pamiętać też o tym, że składki wpłacane do zusu w większości przypadków nie są dziedziczone.
Natomiast Warren Buffett powiedział: inwestuj w siebie lub w nieruchomości. Do nas należy wybór, czy skorzystamy z jego rady. Jeśli zainwestujemy w nieruchomości, to po pierwsze możemy zapewnić sobie dodatkową emeryturę, a poza tym pozostawić po sobie pewnego rodzaju dziedzictwo pod naszym potomkom.
Podsumowując, jeśli decydujemy się na Zakład Ubezpieczeń Społecznych, przy obecnych składkach przez trzydzieści pięć lat wpłacimy do niego pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych i będziemy mogli liczyć na emeryturę około tysiąc dwieście złotych miesięcznie. Warto pamiętać o tym, że wiek emerytalny jest ruchomy, a składki, które wpłacimy do zusu, w większości przypadków nie są dziedziczone.
Inwestując w nieruchomości, z jednej strony zarabiamy na najmie lokalu, z drugiej strony możemy liczyć na to, że wartość nieruchomości w dłuższym czasie wzrośnie. Wzrost ten będzie, co możemy liczyć na to, że będzie powyżej inflacji, co potwierdzają dane historyczne z rynku nieruchomości. Te dwa elementy pozwalają nam liczyć na to, że nasza jesień życia będzie bezpieczniejsza, a nasi potomkowie będą mogli korzystać z zainwestowanego przez nas kapitału.
Jak dobrze wiecie, jednoosobowa działalność gospodarcza i związane z nią składki do zusu to nie jedyna forma prowadzenia firmy w Polsce. Jeśli chcemy mieć solidną i bezpieczną emeryturę, mogą nam dać to nieruchomości.
Jeśli chcesz inwestować w nieruchomości, odezwij się do nas prywatnie bądź napisz na biuro małpa contenta kropka com kropka pl. Zapraszamy.